Twój umysł podpowie ci, czy coś jest dla ciebie, czy nie, to twoje ciało to pierwsze rozpozna. Jak to zrobić samemu w praktyce, żeby wyprzedzić twój umysł, żeby nie dopuścić do jego logicznego myślenia, żeby nie dopuścić do programów, które sobie sam powkładałeś od małego albo ci powkładali inni. Chodzi o to, żebyś ty nauczył się wykorzystywać swoje ciało. Czyli jak pomyślisz sobie, jak masz podjąć jakąś decyzję i nie wiesz, czy w tą, czy w tą, jeśli jest jakaś osoba i też nie wiesz, czy twoja relacja z tą osobą, nieważne, czy to jest osoba prywatna, czy to jest relacja zawodowa, czy ta osoba wyciąga z ciebie energię, czy nie, to możesz to sprawdzić w swoim ciele i twoje ciało da ci odpowiedź jeszcze zanim ty pomyślisz <laughs> o tej osobie i o tej decyzji, którą masz podjąć, i myślę, że już teraz to zauważyłeś. Ale zróbmy sobie teraz szybko ćwiczenie. Weź sobie wdech. 3 takie głębokie. Możesz sobie zamknąć oczy i jeśli masz jakąś decyzję dzisiaj do podjęcia, pomyśl sobie o tej decyzji. Powinien zareagować twój brzuch. Czy jest tam lekkość, czy jest tam obciążenie? Pomyśl sobie teraz o jakiejś osobie, o jakiejś relacji. Połóż sobie rękę na sercu i tak samo. Co twoje serce czuje? Czy jest tam obciążenie? Czy jest tam luz? Pomyśl sobie generalnie o swoim życiu, o tym, co robisz. Jak to się objawia w twoim ciele? Czy gdzieś czujesz to w jakiś sposób? Bo bardzo często można poczuć na karku. Na karku jako obciążenie, bo kark dźwiga twoje sprawy, ale też dźwiga sprawy innych ludzi. To jest bardzo prosta sprawa. Nawet jeśli teraz, w tym momencie tego poczułeś tylko coś delikatnie, to jak będziesz robić sobie praktykę z tego, to będziesz to czuć mocniej. Teraz tak. Zrób sobie to ćwiczenie wieczorem. Chodzi o to, żeby cię zakodowało. Rano, wieczorem, albo jak masz w przeciągu dnia jakąkolwiek decyzję do podjęcia, spotykasz jakąś osobę, nie wiesz do końca, czy to jest to, czy nie to. Twoje ciało zawsze wie pierwsze. Dlaczego?
Tak jest zaprogramowane. Twój umysł został zaprogramowany przez rodziców, przez nauczycieli, przez ciebie samego do tego, żeby reagować w określony sposób, ale twoje ciało nie jest umysłem. Ono po prostu od razu reaguje i wie lepiej, bo ma troszkę większą powierzchnię. Myślę, że mędrcy z Dalekiego Wschodu mogliby się dokładniej wypowiedzieć w tym temacie. Niemniej zbiera więcej fal, zbiera więcej informacji ze świata i daje ci odpowiedź. Więc trzeba się nauczyć go słuchać. Dokładnie tak jak kompasu. Masz kompas, kompas strzałeczką ci pokazuje, w którą stronę iść. Jeśli nie patrzysz na kompas, nie masz kierunku. Więc jeśli do tej pory błądziłeś w życiu, bo słuchałeś tylko umysłu, no to masz odpowiedź. Zacznij słuchać swojego ciała. Co ci powie twoje serce, co ci twój brzuch podpowiada, czy jest tam napięcie, czy nie ma napięcia, co jest na twoim karku. Napisz w komentarzu: słucham ciała. Jak zaczniesz słuchać swojego ciała, twoje życie pójdzie w tą stronę, gdzie naprawdę chcesz, żeby poszło. Obejrzyj sobie film, który wczoraj dałem wieczorem i zapraszam jutro na 6:00. Do zobaczenia.